Witam i zapraszam do wsi cudów i zjawisk paranormalnych. Chyba niektórzy domyślają się, że chodzi mi o wieś Smolnik. Jest to miejscowość w powiecie lubańskim, granicząca bezpośrednio z miastem Leśna na Dolnym Śląsku. Ma tu mieszkać ponad czterysta pięćdziesiąt osób. Co jakiś czas odwiedzam Smolnik. Ostatnio coraz częściej. Kilka dni temu podczas takiego rekonesansu znów zauważyłem niepokojące mnie rzeczy. Cóż, dla tysiąca, dwóch lub pięciu tysięcy osób nic szczególnego w tym nie zauważą, ale nie dla mnie. Tym bardziej, gdy człowiek posiada pewne informacje, a oni tylko je potwierdzają. Jakiś czas temu próbowałem zainteresować tematem grupę eksploratorów z Wrocławia, tą samą, która zaprzestała poszukiwań na Sępiej Górze w Świeradowie, ale także eksploratorów z Warszawy. Mimo iż prosiłem te grupy, by nie odsyłali mnie czasami do grup z okolicy Lubania, nie posłuchano mnie, co mówię, i przekierowano właśnie do tej grupy. Niezbyt rozgarnięty koleś chciał tylko dowiedzieć się, co wiem. Nic poza tym go nie interesowało. Ostatecznie tak sekcja z Lubania się ze mną pożegnała. Przynajmniej się nie ukrywają. Myślę więc, że ciekawski jegomość będzie oglądał ten film, więc będzie mógł otrzymać informację na jedno ze swoich pytań. A więc, cóż ciekawego tu spostrzegłem? Już wyjaśniam. W bliskiej odległości wykopu, który posłużył do nielegalnej eksploracji, o którym wspomniałem w poprzednim filmie, znajduje się inna ciekawa działka. Z początku nic ciekawego tu się nie działo. Ot wgłębienie w ziemi, na polu i tyle. Nawet gdy w tym miejscu pojawiła się woda, wszystko wydawało się normalne i jest z pewnością do wytłumaczenia. Choć już wtedy ktoś robił sobie wykopki. Na pewno szukał robaka na przynętę. A wiadomo, że o dobrą rasówkę trudno, więc trzeba było kopać dalej, w innym miejscu.
Co jeszcze ciekawe na tym zdjęciu, to wszechobecny płot, jak Fort Knox. By dostać się we wskazane miejsce, trzeba było pokonać trzy pasy drutu. Co było tak cenne, by aż tak grodzić? Czyżby trawa? Czy woda w nadprzyrodzony sposób wypływająca z podziemnego korytarza? W tym czasie nie poprzestano na kopaniu dziur tylko na tej działce, ale wzięto się też za teren, który należy do państwa polskiego. Widać, że oni mają inne zdanie. To jest ich po prostu land. Gdy wykuto otwór, by dokładnie ustalić położenie betonowo-wapiennej pokrywy, zaczęto ściągać nadkład, który znajdował się nad pokrywą, by następnie ją ściągnąć i być może pokruszyć. A gdzie wywożono gruz? Chyba tego nie muszę mówić. A jak nie wiecie, to zawołajcie dzieci. One są bardziej spostrzegawcze i wam powiedzą. Dodam, że prace były wykonywane podczas pandemii. Ludzie mieli siedzieć w tym czasie w domu. Nie było lepszej okazji, by wykonać taką pracę i być niezauważonym. Ale powróćmy do tematu. Ktoś nabył działkę w miejscu, gdzie było zagłębienie terenu. Taki lej. Przynajmniej miało to tak wyglądać. Wyprofilowanie działki musi kosztować drugie tyle. Nie było innej, bezproblemowej? Były. Rozumiem, że wybór jest wolny i nikt nie ma zamiaru w to ingerować, ale chyba niewielu by się zdecydowało na zakup takiej działki. No chyba, że działka byłaby warta dużo więcej. A więc co znajduje się na tej działce, a właściwie w głębi niej, by narażać się na takie koszty? Ropy czy innych złóż tu nie ma, a gdyby i były, to nabywca nie mógłby z nich korzystać. Bliskość budynku numer dwadzieścia dwa, w którym obecnie znajduje się Środowiskowy Dom Samopomocy, w końcu drugiej wojny światowej mógł pełnić rolę sztabu dla podziemnej fabryki lub laboratorium.
której istnienie do dziś jest skrzętnie ukrywane. Prawdopodobnie to dlatego Niemcy tak zaciekle bronili Lubania w ostatnich dniach wojny. To wszystko każe mi przypuszczać, że podziemne pomieszczenia i korytarze mogą być rozległe, a wjazd do nich znajduje się właśnie na wspomnianej działce. Potrzeba było dwóch otworów, by ją namierzyć. Gratuluję, udało się. Po emisji trzeciego odcinka na działce zaczęły się prace przy wyrównywaniu terenu, a różnica poziomów może się wahać nawet w granicach sześciu metrów, więc nie jest to mało. Choć byłem tam niecały miesiąc temu, gdzie prace dopiero się zaczynały, to teraz wydaje się, że już jest koniec. Brawo za takie zaangażowanie, mimo że pogoda nie dopisała. Terminy was gonią, czy coś innego? I nie mówię tu tylko o gruzie z przyległej działki. Teren jest mi dobrze znany i wiem, że nawet za P G R u nigdy nie był orany. Była to taka oaza zieleni. Więc chciałbym zapytać, tak z ciekawości, jak to było z tą wodą? Wiem, że nigdy jej tam nie było, nawet po obfitych deszczach. Czy ktoś to zrobił w stylu Mojżesza i woda tak o sobie wytrysła z ziemi? Czy temat jest bardziej złożony? Jeszcze zdjęcie lidar. Czy to stąd trysła ta woda? Normalnie istny cud. Spróbuję wyjaśnić, jak ja to widzę. Jak coś się nie zgadza, to mnie po prostu poprawcie. A czasami nie było tak, że otworzyliście kapsułę czasu, czyli drzwi do podziemi, z których później wyleciała woda? Wiedzieliście, że ona tam jest. Tak jak i ja wiem. Byliście na to przygotowani, choć nie wiedzieliście, ile tej wody tak naprawdę wypłynie. Więc na wszelki wypadek wykopaliście dół niżej, który by tą wodę przyjął. Nie mogła przecież popłynąć niekontrolowana w stronę wsi, bo by się wydało. Więc jak to się stało, że ja wiem? Kto zawinił? Oj, Wojciechowski nie byłby z was zadowolony.
A te pojemniki to chyba na wędki. Człowiek, który w chaotycznym tempie próbuje zatrzeć wszelkie ślady, tylko tą teorię potwierdza. Ciekawi mnie, czy odczeka, aż ziemia osiądzie, czy zacznie budować. W sumie to niezły pomysł. Dom na skarbcu z podziemnym bunkrem w tym niespokojnym czasie to bomba. Oby tylko ta bomba nie wybuchła szerokim echem. Na koniec chcę wam powiedzieć, że wybraliście zły moment w dziejach ludzkości. Zachowujecie się jak człowiek, który ma sto metrów do przepaści. Gdy zbliża się do niej, znajduje spadachron, ale go nie zabiera. Bierze ze sobą worek złota, który leży obok. Ale czy ono uratuje mu życie? Oby ktoś wytłumaczył wam, gdzie obecnie jest dobrze gromadzić skarby. Tego wam życzę i żegnam. Czas, by z wami, drodzy widzowie, też się pożegnał. Do widzenia.